Ogólnie dawno nic nie nagrywaliśmy, więc dzisiaj będziemy nagrywać oto yy, chowanego. Boże, wyszło mi się. Czekajcie. To jest to? Nie wiem. Boże święty. Dobra, a oto. Okej, to dzisiaj będziemy gr- grać w to. Macie tutaj podświetloną nazwę. To ja nie będę nic przedłużać. Zaczynamy. A właśnie, jeszcze, jeszcze będziemy grać z tą osóbką, o. O, to jest moja ogólnie koleżanka, więc na nią wejdę. Dobra, no to zaczynamy. Okej. Okay. No to jest w trakcie gry jestem. Więc teraz jestem duchem, bo jakby weszłam w trakcie gry i teraz jestem duchem, więc jeszcze musimy poczekać yy, tyle sekund. Tutaj macie poświetlone. Dobra, no to ja na razie zastopuję, no i poczekamy. Okej, jeszcze pięćdziesiąt sekund. Okej, ogółem już jest koniec. Już się zaczyna rundka. Ym, teraz będzie głosowanie, kto jest ym, szukającym, jaka mapka, no i tak dalej. Okej. Jaka mapka najpierw? To jest nie. Jaka mapka? A nie, jak będziemy ten. Okej, jest dwóch szukających. Jaka mapka? Okej, laboratorium. Okej. I szukający. Okej. Patrzcie, prawie na moją koleżankę trafiło. Ogółem ona nie będzie nic mówić, bo jakby nie ma jak, bo jakbyśmy, bo jakby...
Okej, kochani, zaczynamy. Właśnie, jak mówiłam, ona nie będzie mówić, bo jakby z nami rozmawiała, to wtedy yy, po prostu by... Bo jakby ja z nią gadała i grała, to wtedy by nie było słuchać mnie ani jej. Więc jakby się nie opłaca. Tylko po prostu ona jest z nami na serwerze. No. Okej. Dobra. Hop. Takiego teleportera przejdę. Pójdę sobie tutaj. Po- pokażę wam, gdzie to jest. I tym na takich rurach. I żeby tu wejść, to musicie wejść tutaj do tego niebies- do tego różowego płynu. I, tu, i tutaj macie taki teleporter. Bo te niebieskie coś, to one teleportuje, jakbyście nie wiedzieli. Mm, no, ja się tutaj dzisiaj będę kryć. I żeby nie było tak nudno, to jak zostanie, to będę zmieniać kryjówki. W chwili zostanę tutaj, a potem zmienię kryjówkę. Ogółem. No. Zobaczmy, gdzie jest szukający, bo tutaj na tym niebieskim, patrzcie, tutaj, o, możemy zobaczyć, gdzie jest szukający. Więc ja sobie zobaczę. Jest dwóch. Okej. Na razie nam nic nie grozi. Okej, a drugi? Okej. Ogółem moją koleżankę wywaliło i teraz, ym, i teraz musiała na mnie wejść. Okej, nie ma co. Ym, zmieniamy kryjówkę. Gdzie on jest? On jest tutaj. Okej, jeszcze chwilę sobie poczekam, bo tam jest, tam jest jeszcze drugi, patrzcie. Ja tam jestem, szybko. Zmieniamy kryjówkę. Szybko, szybko uciekamy. O nie. Ja akurat miałam zmieniać kryjówkę, ale musiałam tam uciec, bo tam był szukający. Więc teraz muszę uciekać przed nim, bo on jest ode mnie szybszy. Okej. Tepło mnie tutaj. O nie, zabił mnie. No to teraz mogę patrzeć, gdzie są inni. Ogółem. I, i mogę być duchem.
Ogólnie chyba sobie zrobimy, wiecie, dwie rundki. Ta i jeszcze jedna, bo to trochę długo mija. No, tak chyba zrobimy. Dobra. No to sobie trochę poczekam, bo jeszcze jest sto sekund. Prawie sto. Okej, słuchajcie, jak się wam spodoba, jak się wam spodoba ten odcinek, to nagram jeszcze jeden. I w następnym już będę, już będę grała na tablecie. I wtedy normalnie będzie słychać tą moją koleżankę. Ale teraz jej nie słychać, bo mam rozładowany tablet i no. I po prostu... I po prostu, no, tak jak wam mówiłam, jakbym z nią gadała, to wtedy by mnie nie było słychać ani jej. Więc, ale, ale, jak, ale jak wam się spodoba ten odcinek, to nagram jeszcze jeden i w tym następnym odcinku już ją normalnie będzie słychać, bo ja będę grała na tablecie i będę z nią rozmawiać przez telefon. Dobra, ja siedzę więzienie. I mapka jaka? I mapka ogród. Okej. W ogrodzie ogółem znam dużo fajnych kryjówek. Mm, tylko pytanie, czy ja będę. Bo jak będę, to już się nie mogę schować w tych fajnych kryjówkach. Więc no. Ej, co jest? Jest dziewięć szukających. Ogółem jak ja kiedyś to grałam, to nie było dziewięć, tylko mniej. Więc tak się zmieniło, więc będzie trudniej. Ale okej. Ej, patrzcie, tu jestem ja. O, no widzieliście chyba. Prawie na mnie trafiło. Ale jeszcze jest szansa, że będę, ale ja nie chcę być. Okej. Okej, jeszcze kilka. Oby nie, oby nie ja. Dobra, nie ja. Jeszcze trzech trzeba wylosować szukających. Okej. A i możecie też napisać pomysły, co mam nagrywać, jakie gry. Dobra. Jeszcze jedna osóbka.
Okej. Ale ona ma dziwne profilowe. A, jeszcze jedna. Okej. Okej. Dobra, zaczynamy. Gdzie ona jest? O, o. Okej. Chwila. Ja spróbuję tą moją koleżanką się schować. Poskaczę trochę, żeby poszła ze mną. Chyba ją wywaliło, nie wiem. Zaraz sprawdzę, ale idę do kryjówki. Ogółem ta kryjówka, zaraz wam pokażę, gdzie jest. Zawsze jak gram w tą mapkę, to zawsze, prawie zawsze w nią wchodzę. Ona jest tutaj. Widzicie? Tutaj ma tak, mamy taki inny kolorek. O nie, szybko, szybko. I wchodzimy tutaj. Hop, jesteśmy. Okej. A, i ogółem jest więzienie, czyli jak kogoś złapię, to jeszcze mam szansę, znaczy jak, jak policjanci mnie złapią, to teraz są policjanci, no to jeszcze mam szansę uciec. Ale też mogą mnie złapać. Bo widzicie, oni pilnują tego więzienia. Akurat jestem przy więzieniu, dobra, te, teraz ich będę obserwować. Patrzcie, teraz uciek... Nie, nie, nie mogą uciekać jednak. Ej, patrzcie, jakaś osóbka do mnie dołączyła i teraz się ze mną chowa. To nie jest moja koleżanka. Moją, e, moją koleżankę chyba wywaliło, więc no.
Okej, tak jak mówiłam, żeby nie było tak nudno, to zmieniamy kryjówkę. Tylko muszę poczekać, aż te, aż ci policjanci trochę odejdą, bo ja nie chcę, żeby mnie jednak złapali. Chyba nikt nie chce. O nie. Teraz patrzę, żeby tutaj szybko uciec. Dobra. Tu się dużo policjantów kręci, więc nie wiem, czy dam radę. Bym musiała tak dynamicznie. O, dobra, ona uciekła, to ja też dam radę. Lecimy, szybko lecimy, lecimy. Armata mnie wystrzeli. Nie wiem gdzie. Aha, okej. To jednak nie był dobry pomysł. O nie, tutaj mnie na pewno złapią, to jest taka słaba... Patrzcie, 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 goni mnie, goni mnie. No i jestem w więzieniu. Ale spokojnie, jeszcze mam szansę wyjść. Jeszcze dziesięć sekund muszę tutaj poczekać w tym więzieniu. Ale patrzcie, jak tutaj chyba ludziom się nudziło, bo tak malowali. Okej. I uciekamy. Można uciec do więzienia? Nie można uciec? Ja już nic nie rozumiem. Ha. Jednak, ter, no jednak za ile sekund w sumie można uciec? Coś mi się chyba pomyliło. Dobra. Okej. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ej, czemu ja nie mogę z tego więzienia wyjść? Tu się inaczej wychodzi? Ej, napiszcie mi w komentarzach, o co chodzi. Jeśli ktoś oczywiście wie. Bo ja nie wiem. Okej. Napiszcie y, właśnie, czy wam się podoba, jak gram w te chowanego. Bo no, y, no. I napiszcie też, jakie gry mam grać, bo ja nie wiem, co wam się podoba. No. A, i y, w trakcie czekania zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Zawsze to mówię na koniec, a teraz... Y, dobra, zaraz jest koniec w sumie filmu.
Okej, słuchajcie. Właśnie jak mówiłam, ym, jak chcecie jeszcze jedną serię, to w tej następnej serii już, e, już normalnie będzie słychać głos mojej koleżanki. Dobra, no to, to koniec tego odcinka. Bajo!